Mamy kilka dni upałów. Temperatura dzisiaj w cieniu taka. A o czym to ja dzisiaj chciałem? Już mówię. Chciałem pokazać, jaką mamy wydajność takiego solara. Jest godzina trzecia za piętnaście. No i niestety nie mam termometru. Tutaj jest całkiem ciepłe, gorące nawet mogę powiedzieć. Zdemontowałem baniak odpowietrzający, no bo on i tak niepotrzebny, do, do, doszedłem do wniosku, że jest niepotrzebny. A teraz idziemy do piwnicy, zobaczymy, jaka jest temperatura na piecu. Sam jestem ciekaw dzisiaj. No i jesteśmy w piwnicy. I dzisiaj na piecu mamy tyle stopni. Teraz cały czas solar o, mogę przykręcić, żeby się wyłączył. Przy wyższej temperaturze będzie się włączał. Ale co mogę powiedzieć? Że wyższej temperatury jak pięćdziesiąt stopni nie udało mi się uzyskać przy tej powierzchni solara. Ale jak jest czterdzieści codziennie w zasadzie przy takim słońcu, mamy już, nie wiem, tydzień chyba słońca takiego, to mi się wydaje, że dobrze. Jestem przynajmniej ja zadowolony z tego urządzenia, co zbudowałem. Jak dochodzi do pięćdziesięciu stopni, to już wtedy nie palę, chyba że dzieciaki muszę kąpać, no to wtedy podpalam jeszcze troszeczkę, żeby było więcej wody ciepłej. A tak to jest, to jest temperatura na piecu i w zasadzie w bojlerze.